Dobrze, w zestawie mamy drążek oraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 przejściówek. Zaczynając od najmniejszej. Najmniejsza ma 15 mm. No to jest chyba największa. Największa ma 50. Zauważyliście, takich cieniutkich rurek nie daje rady to wygiąć. Znaczy daje radę wygiąć, ale one się łamią. A nie o to w tym chodzi. Tutaj jeszcze mamy regulację. Możemy sobie regulować z dwóch stron. Dobrze, przypomniało mi się, że mam piasek, więc za chwilę uzupełnię tą rurę piaskiem i zobaczymy, czy wtedy uda się ją wygiąć. Moi drodzy, jak możecie zobaczyć, również z piaskiem w środku ta rura także ma załamania, więc ten sprzęt nie jest do takich cieniutkich rurek. Może coś źle robię, nie wiem, robię to pierwszy raz, ale jak widzicie tutaj tak to wygląda.
Zrobimy test, ale już mam grubą rurkę. To jest rura o średnicy 20 mm oraz grubości ścianki 3 mm. Zobaczymy, czy taką rurę da radę wygiąć, czy też będzie się łamała jak te tutaj. Tak więc robię próbę i za chwilę zobaczycie, przekonamy się wspólnie, czy da radę to wygiąć, czy połamie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takiej zagiętarce ręcznej. Dobrze, moi drodzy, jak zauważyliście, udało się wygiąć rurę, nie połamała się, elegancko się to wygina. Więc ta zagiętarka jest po prostu do grubej rury, znaczy no po prostu rur o grubszej ściance, nie takich miękkich z blachy jak tam zawinięte, tylko czegoś takiego. Tak więc jeżeli już mi się tak udało to zagiąć, <clears throat> w międzyczasie zacznę robić ten mój mały pierwszy projekt z zaginania oraz spawania. Zobaczycie w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku na temat zagiętarki ręcznej, hydraulicznej to już wszystko. Ja jestem zadowolony, bo jak widzicie udało osiągnąć się efekt, który oczekiwałem, że będę mógł tutaj z tej zagiętarki właśnie takie rzeczy robić. Tak więc trzymajcie się i zapraszam do kolejnych moich filmików. Pozdrawiam.